Jutro przestanę pić. I jutro powiem, jutro przestanę pić. I pojutrze powiem, jutro przestanę pić. I pojutrze powiem, jutro przestanę pić. Tygodniami, miesiącami, każdy dzień to samo. Rano się wstaje, ja nie mówię, że się źle czuję, no. Rano się mówi, jutro przestanę pić. A wieczorem ciągnoty przychodzą. I taki problem jest. No. Może się ktoś widzi was w tym też. I powiem wam, że no, przez dzień idzie trochę funkcjonować, nie? Bo się nie pije, ale wieczorem nawet potem nie wiedziałem jak, czasami jak usnę. Nagle się znalazłem na tapczanie z deką. Nie? Żona mnie przykryła. Wczoraj to samo, nie? Ja piję po prostu z butelki. Nie chcę tak to o tym mówić, co tam, wiecie, czysta woda, nie? Bo nie chcę, żeby tam jakieś dzieci to słyszeli albo coś. Nie moje, mi chodzi o świat ogólnie. Mam się przykład wziąć, bo ale jeszcze o tym powiem, co to jest, co to znaczy, nie? No i prosto z butelki. Nawet mi się nie chce do szklanki lać. Prosto z butelki, żeby jedna flacha wypić i żeby to nie starczyło, jeszcze wieczorem, co sklepy są zamknięte, Tankstelle mają otwarte i kioski mają otwarte i tam można kupić, no to jest to właśnie, nie? To kupiłem piwo, nie? Później będę druga butelka zaczynać. Taki aż głupi też nie jestem, ale śmiechu warte, nie? Powiedzieć tak. I wczoraj tak samo, nie? Nie, dzisiaj rano wstałem, nie wiedziałem, że tam w ogóle leży. Dobra, trzeba się kawy napić trochę, bo sucho usta mam. Że to się niedobrze kończy, to jest świadomo, nie? To jest normalne, że to się dobrze nie kończy. Każdy wie, musiałby wiedzieć, czy by to musiał poczytać, jak nie wie. Ale to jest chyba od małego się uczy tego od rodziców, nie pij alkohol, nie kurz. Kurzyć to nie kurzy.
Ale wątroba się niszczy. To jest przecież, to jest... Ja nie chcę wiedzieć moje wyniki. Ja się boję po prostu iść po moje wyniki, zbadać. Jest taka reklama w Polsce. Nie zrób jutro, zrób dziś, albo coś takiego i że ten, nie? No i po prostu oczywiście nie będę miał dobre wyniki, bo nie wierzę, nie? Bo ja wam powiem ino, nie chcę was zanudzać za bardzo, ale wam powiem ino, jak miałem 15 lat, bo teraz mam 40, jak miałem 15 lat, to zaczynałem z alkoholem, nie? Niestety od piwa się zaczynało, ten brązowy, ten z Irlandu. Nie chcę promować tutaj żaden alkohol. Piłem go też wtedy z butelki, też skończyło się. Wątroby wyniki były wysokie. I to nie wątroby w tej chwilowe wysokie, no to są trzy różne, są więcej takich znaki, ale są trzy różne: gamma GT, GOT, GPT. I ta gamma GT była już, no była już to więcej niż norm, powiemy. Wystraszyłem się, bałem się. I od tego momentu, dobra, miałem tam chwilę sobie, że za jakiś czas piłem, ale od tego momentu, to może 10 lat tak, nie? Do 25 lat, do 30 tak, prawie do 30 lat tak piłem. Nie wiem się tak spamiętać, ale coś 25, między 25, 30, no 10 do 15 lat, 12, może 13, to w tym kierunku piłem bardzo dużo. Wtedy się też uczyłem. Bez flacha żadna nauka, nie? To było ten. Idziesz kajś na dwór, nawet ludzie się już nie skapli. Chodzisz normalnie, funkcjonujesz normalnie. No jest taki poziom, nie? Co może to przekroczyć, nie? Potem to jest ten. Przestałem wtedy pić i radykalnie wtedy. W jednym momencie radykalnie. 10 lat nic nie piłem, nie? To nie można tłumaczyć, gdzieś coś się zdarzyło, co się stało. O tym nie chcę na razie mówić, bo mi język będzie się plątać. I mniejsza z tym, to nie ma wytłumaczenia, ale w tym momencie, w tej chwilowo było mi wszystko jedno, nie? Ale trzeba dalej żyć dla rodziny, nie? No i zrobiłem i W tej chwilowo, no, wczoraj wieczorem, jak mówiłem, już dzisiaj powiedziałem, koniec tego. No to powiedziałem już chyba, nie wiem, 100 razy. Ale dzisiaj chcę z tym skończyć. I teraz, dlaczego to puszczę w ogóle na świat? Bo na pewno nie jestem jedyny, co ma taki problem. I dlaczego puszczę to na świat? Ludzie by powiedzieli może, że jestem głupi, takie coś, nie wstydzi się, pokazujesz takie coś albo coś. Ale wam powiem, ja się niczego nie wstydzę. Ja się niczego nie wstydzę, ja się niczego nie boję. Nie wstydzę się po prostu. Może to robi mi dobrze, może muszę się zawstydzić, żeby przestać z tym. Może musi mi się coś wydarzyć w życiu. Może muszą ludzie na mnie palcem pokazać. Przyjemnie to na pewno nie ma. Ale mówię, może, a może spotkam mi ludzie, może mi ktoś spotka na ulicy, może mnie pozna, może mi powie, dasz radę, synku, dasz radę sobie. Może tak. W rodzinie też oczywiście, nie? Bardzo dobrą rodzinę mam. Wspierają mnie. I że oczywiście, że były momenty, co mi powiedzieli, przestań, Mariusz, ty źle skończysz i tak dalej. Ja wiem, oczywiście. No, jak człowiek sam od siebie tego nie potrafi, to nikt nie może, to nie ma sensu po prostu. Nie ma sensu, żeby ktoś was zagadywał. A mnie zagadywał, to znaczy, że ja jestem taki. Że musisz to, musisz to. Oczywiście, że dobre słowa są też fajnie, współczucia. Nie powiem nic przeciwko temu, oczywiście. Nie? No, widzicie, jak 100 ludzi wam powiedzą, a to jest lepiej, a to jest mądrzejsze, a to jest lepiej, to nic nie pomoże. Ktoś jakieś fajne słowa można powiedzieć, oczywiście. Zgadzam się. To chcę powiedzieć jeszcze do tego, jak się zniszczy człowiek. Wątroba strasznie się niszczy. Człowiek po prostu też, to śmierć jest. Po prostu to jest śmierć. To jest Nie wiem, na jakim etapie jest moje zdrowie, ale to jest czysta śmierć. Ja tyle ludzi widziałem i naprawdę mówię szczerze, tyle ludzi widziałem, co na alkoholu umierali. Kobiety, mężczyzny. I to nie były stare ludzie. Nawet jednego znam, co 30 parę lat miał, 35, 36. Jedna kobieta, co miała 40. Jedna kobieta miała co 30. I to jest tak w medycynie, że kobiety mają trochę słabszą wątrobę, ale przykładowo ta kobieta piła jakieś tam mieszane tam coś tam, nie? Jakieś tam z innego kraju, to też jest bardzo niebezpieczne, tam jakieś pancze tam. Nie chytajcie się tak jakiegoś świństwa. Od kogoś tam odkupić jakieś flaszki, bo są tyle firmy, co są tyle podróby, co widziałem w telewizorze. Czy to jest wszystko prawda? No na pewno, ile tam coś tam w tym jest, nie? No i to jest po prostu, no, śmierć, no. Wujek, drugi wujek, kumpel, drugi kumpel. Wszystkie poszło w świat, inny świat. I nie ino roz widziałem, jak ludzie umierają. Wątroba, martwość wątroby. To jest straszna śmierć, bardzo straszna śmierć. Nie będę wam opowiadać, jak to wygląda, ale jesteś całkowicie przytomny i to jest bardzo straszna śmierć. Przeważnie. I to widziałem już kilka razy. No, ale dobra, nie będę teraz co chwilę o śmierci, śmierci, śmierci gadać. I no po prostu muszę dać sobie radę z tym. Muszę dać sobie radę z tym. To wideo jest aktualne, nie? To jest dzisiaj zrobione. To wideo. Wziąłem.
Żeby też tak mówić, nie będę wam przykrywać. Też coś ma, no biera coś na uspokojenie, nie? Też powiem na psychika. Żeby jakoś funkcjonować. 2 dni temu było mi bardzo ciężko. Zmieniałem tam tabletki tam, byłem u lekarza. I widzę zmiana trochę. Ale ta zmiana, jak znaczy takie tabletki, to dopiero 2 do 4 tygodnie funkcjonują, ale niektóre tabletki są już, działają w tym pierwszym dzień, że już człowieka tak uspokajają, nie? Też kombinacja tam. Ale to nie jest ten wideo na to, nie? I no, ja wam powiem, że bo niektóre, ja znam też, co byli alkoholiki też w rodzinie, co przestali pić. Potem ich dekla jakaś tam spadła na głowę, jak to się mówi. Bo tym śmiesznie zachowali się, ale powiem to, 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 to i będą rozkazywać innym ludzi mi, albo będą mi mówić to nie, to, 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 to. Będą robić mi jakieś rozkazy, ale to nic nie da. To ino potrafisz tego z powodu, bo tak potrafisz sobie, żeby ograniczyć się od ludzi, że nie będzie z tobą nikt nie chciał rozmawiać, bo po prostu nikt nie lubi komandantu. Nie? Każdy chce swoją drogą iść. Jakieś słowa fajne to ja. Ale niektórzy przestali i wszystko dobrze jest. Ale niektórzy przestali, już nie mam kontaktu. Bo nie chcą ludziami się spotkać, co jak idziesz do restauracji, jak ty już, nie? Ale ja tam do restauracji w ogóle nie chodzę, <laughs> ale mówię wam, jak przykładowo ja jestem kajś, nie? Bo jak przestałem te 10 lat pić, nie? Ja byłem dalej z tymi kumplami, wszyscy co pili. I no oni musieli to najpierw zrozumieć, nie? Bo najpierw mi chcieli wciskać cały czas, jak te 10 lat nic nie piłem, ale ja byłem silny w tym momencie i mi się wydaje, że to trwało tak, najgorsze było te pierwsze 4 tygodnie, nie? Ten miesiąc, ten drugi, Boże, ciemnoty i tak dalej, nie? Ale potem to szło, potem już w ogóle nie było ciemnoty. Jak się potem skosztowało, to zaś ten problem, nie? I to jest właśnie to, można z tym przestać, nie? To nie jest, że alkoholik zostanie alkoholikiem, ale lekarz mi powiedział kiedyś, że to jest w głowie dekodowane, nie? To jest tak jak hazard, jak grasz do kasyno albo coś, nie? Możesz już iść, bo wszystko przegrasz.
Ale ja mogę wspólnie takimi ludziami iść. Do knajpy, wszędzie. Nawet mogą kurzyć, nawet no, już nie wolno tam w knajpie kurzyć, ale mogą pić wódka, w tej chwilowo nie. Ale wtedy nawet mi się to, bo było wesoło to wszystko, a ja nie musiałem nic pić i nie miałem nic przeciwko temu. Ja nie mam nic przeciwko temu. Ja mam do dzisiaj przecież pełno ludzi, co piją. Oczywiście, że widzę na twarz i wszystko, że to źle jest. Bo widzę, że się zmieniają. Ale są bardzo w porządku do mnie. Ja jestem też w porządku do nich. Szacunek. To szacunek respektu. Przed każdemu. Obojętnie, czy jest pijok, czy nie. Obojętnie, czy się przyzna, czy nie. Po kryjomu pije, czy nie. Każdy ma swoje problemy, każdy ma swoje wady. Jak się mówi. Ja mogłem wam godzinami opowiadać, nie? Ale kto by to oglądał godzinami? Może zrobię kiedyś taki filmik drugi raz. To było spontanicznie dzisiaj. Wyszłem na dwór. I sobie myślałem, ach, nakręcę taki filmik. Nie wiem, jakim celem jeszcze to jest. Tak jak mówiłem, czy muszę się zawstydzić? Czy pamiątka? No nie wiem też. A może mi nie wejdzie? Będę mieć pamiątkę po mnie. No. To brzmiało źle i nie, to nie chciałem tak powiedzieć, ale czy ja wiem, każdy zdrowie, no nie kryję, że przecież to organizm nie wytrzymie tyle pić, to jest straszna rzecz. Człowiek jest wesoły, to znaczy wesoły. Wesoło to już dawno nie byłem, ale nie funkcjonować. Powiedziałem, dziecko mi zawsze zaprosiło, chodź na rower, chodź na rower. Nigdy mi się nie chciało ostatnio. A przykład wczoraj zaś nie, wieczorem wypiłem, nie? To poszłem na ten rower, nie? Tylko się zatrzymałem z dzieckiem. Wstyd. Bo musiałem się wstydzić za to. A też jestem ino człowiekiem, co ma swoje uczucie, co ma swoje wady. Jest po prostu słaby jestem, słaba psychika. Czasami jestem silny, no nie można tak powiedzieć, ale próbuję No, dobra, to już wam życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia. Trzymajcie się, wspierajcie się. Byćcie razem, rodzina jest zawsze najważniejsza. Oczywiście też nie ino tylko rodzina, też obok was te wszystkie ludzie, co jesteście dobrze związane, co macie kontakty, co jest, nawet to może czasami być, macie, mam też kumpla, co jak mój brat był, to też już nie żyje. 30 lat. Ja 30 lat temu, no 30 lat miał. A drugi miał 26. No, jak coś jest, mówię, trzeba to, jak rodzic zawsze mówię do dzieci, nie chytajcie się tego świństwa nigdy w życiu, żeby być zależny od tego. Można powiedzieć, mam bardzo dobre dzieci, bo oni się tego nie chytają. I to bardzo dobrze. Ja nie byłem taki. Ja nie byłem taki, ale co było, to było, minęło. Trzeba do przodu patrzeć. Łatwo się mówi, ale ciężko się zrobi. Trzymajcie mi kciuki, żeby to jakoś ogarnąłem. No. Na razie.